Ja pokażę Wam dzisiaj filmik z Napoleona Total War, przykładową bitwę, którą już sobie zapisałem. I zaczynamy. Poprzestawiałem sobie jednostki. Widać, jestem na górze, więc mam trochę lepiej ukształtowanie, mam kształtowanie terenu jest po mojej stronie. Tam z tyłu są moi przeciwnicy. O, tam chyba nawet pokazuję ich. No, pokazuję. Może tam podjadę, ale jeszcze nie wiem. Gdzieś jest generał ich, mój jest po prawej. Jedziemy sobie do nich, zobaczmy, co się robią. Co sobie robią. O, ruszają się. No, idioci idą pod taką górkę, jaką tam będą mieli. Naprawdę. No, fajnie, pokażcie się. Uśmiech, uśmiech do kamery. O, przyspieszyłem trochę czas. Naprawdę, Napoleon, tak mówiąc o grze, jest bardzo fajną grą. Naprawdę. 42, mam naliczone 42 godziny. Zaczynam teraz grać w starszą część Medieval 2 Total War. Bardzo fajna seria, ale jeśli chodzi o tą grę, to jest naprawdę super. To mogę zagwarantować. To można kupować w ciemno. I a tu są, nie wiem, idą w szeregu? Dobra, to jest dziwne. No to jest wsparcie. I no, jedziemy, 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 no, szybciej, szybciej, szybciej. Wio. O, tu się gdzieś już chyba wspinają, czy jeszcze nie? No, po prostu szkoda słów. I iść pod taką górkę naprawdę jeszcze z takimi gnatami. Zaraz gdzieś tam po prawej się będzie coś działo. Chyba ruszy się kawalerią, jeśli dobrze pamiętam, się nazywa kawaleria. O. Patrzymy, co robią, co sobie robią. Idą. Gdyby nigdy nic. Idą sobie. Największy błąd, jaki mogą zrobić. Iść pod taką górkę. Lepiej by poszli prawą stroną. No ale cóż. I co? O, moi sobie stoją. O, koniki, który się zachowuje dobrze. O, tam chyba trzeci w drugim rzędzie. O tym, co teraz widać. Trzeci, czwarty teraz się rusza normalnie. Tutaj mam kolczatki, nie wiem, jak to nazwać. O, koniki się ruszają, kucyki. O, dajecie, kucyki, jedziecie. Tutaj pewnie będzie głos ściszony na filmiku z gry, bo trochę to jednak głośno, za bardzo szło, za głośno, jak się przyzumuje bliżej.
No i zobaczymy, czy mi się uda. No, wy zobaczycie, bo ja wiem, czy mi się uda. Okay, trochę głupie było. Okej, no. Jedziecie, jedziecie. Chyba idą do armat. A, nie ma tak fachowe określenie. O, ciekawe ile straciłem. O, tu macie ciała. Może przezumuję? No, przezumowałem trochę. No, macie zoom. No, znowu czas przyspieszyłem. O, teraz wbiegają. Widać ładne efekty, będą walczyć. Teraz pewnie będzie bardzo głośno, bez przyciszenia, więc
Nasi ludzie uciekają, panie!
zrobiłem to za was. O, uciekają. Frajerzy. No i co? Tutaj, tam są ludziki, tu idą. O, tu strzela armaty. Co? Gdzie oni są? Dobra, tu są moi. Oni jadą. Jedźcie, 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 dzieci. O, tutaj ucieka sobie jakiś cienias, bał się porażki. O, i lecimy do generała. No, o, ciekawe, co się stanie. Jak, o, patrzcie, jak walczą ładnie. Przy tych filmach bardzo, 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 bardzo widać. Bardzo głośno, więc naprawdę trzeba przyciszyć. Szczególnie na powtórkach, bo jeszcze w grze tak głośno nie jest. Och, tam walczą, ale tymczasem tutaj na lewej stronie, zachód, no zachód, na zachodzie. Jeśli patrząc od mojego generała, tak, no, na zachód powiedzmy. I no, włażą. Ile tam jest? A, wszyscy przegrają, ja jestem lepszy. O, dobra, tu walczą, teraz generał gdzieś zginie. To już to mogę wam zagwarantować, spoiler. O, chyba jeden został tam nawet. No, jeden został. O, i patrzcie, tam ten nie, dwóch, ten ginie i tam jeden to jest generał właśnie. O, to i to jest właśnie generał, który zginął.
Zabiliśmy ich generała, panie!
O, śmierć generała.
Teraz muszą ulec!
Nie, dlaczego on go dźgnął człowieka, a ten zginął? Dziwne. Powiedzcie mi dlaczego. Okej, tu włażą, więc na wschodzie się dzieje większa część akcji jak na razie. No, kolejna szarża. O, tu już cienia padli. O, ale tu będzie błąd z mojej chyba strony. I wjadę chyba kilka razy na komin. Boże, no, na komin. Chyba komin też, ale na budynek. O, właśnie, na budynek wjeżdżam. Ale to głupio brzmi. Jak tak gadać sam do siebie. A, dobra, bo o czym to mówiłem? A, o grze. No to walczą. O, tu chyba zginie zaraz, bo się zatrzymał.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Nie wnika on za co. Tam pokazuję w tym okienku, że moi uciekają. No, ci idą.
Idą maszerować sobie. Maszerujcie, maszerujcie. Co? Uciekli? No, my okazami nie uciekli, drudzy chyba zostali. No, została jakaś część. Aha, tutaj mam ludków. I szczerze nie wiem, czemu ich nie puściłem do walki. A, ci już zmęczeni biegną, brawo, bardzo mądrze. Teraz jeśli koniki się ruszą, będziecie mieć bardzo fajną akcję.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Po prostu nauczymy ich latać. Tak wyrażę jak koniki, ale o tym to zobaczycie dopiero, fajnie będzie. Fajne spowolnienie będzie. Tu biegną, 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 czy nie biegną, biegną. Okej. No, ruszcie się koniki. O, wio. To jest, szczerze mówiąc, mam trochę pogorszoną grafikę, sorry. Mam na podglądzie trochę pogorszoną grafikę, żeby nie cięło. Ale... I ciężko trochę mi odróżnić jednostki. Na filmiku będzie lepsza jakość, ale uwierzcie mi, to co ja teraz mam, to jest naprawdę katastrofa. Nie da się patrzeć. Chyba ludzie. No, ludzie. O, fajnie sobie przebiegli przez siebie, brawo. Tak jak w prawdziwym świecie, że człowiek przez siebie przenika. Ci gdzie idę? Ach, ta młodość. O, tutaj już się zatrzymali, nie mają sił. Chyba ta kozy pójdą. O, lecą. O, teraz patrzcie na pierwsze, co się stanie. I o, tutaj salwa. I patrzcie, spowolnienie i lecimy. Dobra, leżą. Ach tak, co? A oni się już wycofują. O, kolejny leci. A, żal nie było spowolnienia. Okej, co dalej? <clears throat> Sorry. O, a ci w linii. Bardzo mądrze. Okej. Okej, powiem ostatni raz okej, żeby już nie mówić okej. Okej, spoko. Leci, strzelają. Zobaczymy, co się dzieje. O, spójrzcie sobie na animację. Bardzo, bardzo mi się podoba, chociaż to chyba nie trzyma nic. Nie, trzyma coś. To powiedzmy, no żal. Miałem nie mówić, że uciekają.
O, i co się teraz dzieje? Tutaj, o, walczą, ale chyba przegrają. Nie wiem, jak to pójdzie im. Gdzie idzie, walczą, walczą, walczą. No, przegrają chyba. Ale nie, tego nie mogę powiedzieć, bo nie pamiętam po prostu.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Bo walka była po prostu zapisana, ale nie uciekają. Ale tu uciekają. O, dostali awans. Tam chyba ucięło kawałek ekranu przy nagrywaniu, ale to nic. To był tylko pasek zwycięstwa, nazwijmy to. Teraz coś tam biegnie, albo się kurzy. A z tej strony nadal walka trwa, ale jedna osoba, jeden oddział. Dobra, to przemilczę. Tutaj chyba się coś będzie działo fajnego. Tutaj do mnie strzelają. O, fajnie, ci strzelają. Może ich podpatrzymy. O, animacja i strzał, bardzo fajnie. Bardzo mi się podoba, a gdy strzela kilka oddziałów dużych, jest naprawdę ładne. To jest naprawdę ładne, jak strzela kilkadziesiąt oddziałów. Do jednej osoby jest ten dym, po prostu aż szczęka mi opadła, jak podczas jednej bitwy tak zrobiłem, tak się działo, że było jak nie używałem żadnych ataków czy coś, walki wręcz, nazwijmy to w zwarciu.
Nasi ludzie uciekają, panie!
O, tutaj konnica, nazwijmy to. Biegną. A tak, ciekawe, czy też wylecą? Wyleci coś? O, nie, chyba nie. Albo coś wyleciało i nie było widać, albo coś nie wyleciało i nie było widać. O, tutaj konie biegną z żołnierzami bić tamtych. Tutaj się ładnie strzelają, ci walczą, to jest wręcz chyba walczą, no, wręcz walczą moje jednostki i jednostki wroga. Ci strzelali, no i chyba coś podbiegnie. O, połowa armii nawet nie bierze udziału w walce, spoko. Okej, tu coś się dzieje. I co się dzieje? Uciekają. Koniki wygrywają. A, 2-0 dla mnie. I tam też biegną, tu się nic nie dzieje, po prostu stoją, próbują, bronią, żeby nas nikt nie zaszedł z flanki.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Innymi słowy, żeby nikt nas nie zaszedł z boku. Ci co robią? Stoją. Dobra, przyzwyczaiłem się tam, jak jacyś biegną wzdłuż linii strzału. O, tu widać, strzelają, strzelali. I tutaj biegną Ludziki nasze. Bez koników. O, dobra, walczą. Jaki ładny dym. Czy coś tam.
Ludzie są zmęczeni, panie. Muszą chwilę odpocząć.
O Boże, co się stało? O, straciłem kontrolę. O, coś chyba ucieka. Ktoś, my, albo ktoś ucieka, albo jednostka wroga. Nie, moje pokazuje. No dobra, to było dziwne. Nie wiem, kogo pokazuje. O, a tu biegną. Biegną przeciwnicy, a tutaj ostrzeliwują ich moi podopieczni. Walka była przegrana, zresztą w statystykach na początku była bardzo nierówna. Po prostu powinienem przegrać z wystawioną armią, jaką ja wystawiłem. Tam była jakaś różnica chyba 400 ludzi, 3, nawet więcej.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Ale jeśli dobrze się gra w tą grę, naprawdę można wygrać armią, która ma tam 1500 wojaków, a nasza może mieć powiedzmy 500, 500 lub 600 ludzi, nie? To jest naprawdę fajne. O, tu macie właśnie, ilu rozstawiliśmy. Nie widzę ilu, że niewyraźnie mi się nagrało. Ale chyba wy zobaczycie, ja mam pogorszoną jakość. I co, to koniec. Skomentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i cześć!